Witam, ja jestem Mateusz Szęzak. Dzisiaj ym, jakby z taką naszą wycieczką z mojego projektu y, fizycznego mamy zamiar pojechać do przyjaciół, może zwiedzić Akademię y, Techniczno-Humanistyczną, czyli A T H. Y, co mamy zamiar zrobić? Y, na pewno y, zwiedzić y, laboratorium, y, posłuchać ciekawych wykładów i obejrzeć jakąś taką wystawę fajną. Mam nadzieję, że warto będzie tam wejść.
Kiedy wchodziliśmy do A T H, było nam dane zobaczyć wielkie wahadło, które przyczepione było do sufitu i ciągnęło się w dół przez cały budynek, a na końcu znajdowało się, tak jak w wahadle, stalowa kula, która miała w przybliżeniu trzydzieści siedem przecinek pół kilograma. Była zawieszona mniej więcej dziesięć centymetrów nad ziemią, chociaż nawet mniej. Nikt tego nie mierzył, przynajmniej z nas. Wahadło było, jakby to powiedzieć, umieszczone pośrodku wijących się schodów w góry, w górę w budynku. Wahadło to ma za zadanie pokazać nam, czyli udowodnić ruch, ruch Ziemi wokół własnej osi. Po wejściu na wielką salę wykładową zobaczyliśmy wykładowcę, który nam postanowił sporządzić wykład na temat samolotów i ogólnie historii lotnictwa. Dużo było między innymi porównane z do bajki Samoloty, jak i do drugiej części tej bajki, jak i również do filmu Top Gun, który jest dość stary i między innymi słynie z tego, że Tom Cruise właśnie w, w roli bohater, głównego bohatera tego filmu został, raczej został zauważony przez większą opinię, opinię światową filmów. Wracając do tematu, dużo żeśmy się dowiedzieli między innymi o lotnictwie, jak i o typach samolotów, które są dzisiaj używane i które też nie są już dzisiaj używane. Między innymi odkryliśmy rzecz już na, przynajmniej mi już znajomą. Opowiedziano nam o niepo, nie po, znaczy pobliskiej stacji y, szybowcowej, mianowicie na Górze Żar. Następnym punktem naszej wycieczki było wejście do sali lekcyjnej, gdzie to w grupach mieliśmy e, pod, oki, pod czujnym okiem naszej pani urzędującej w tej sali wybudować, yy, znaczy każda grupa miała wybudować jak najwyższą wieżę. Wygrany miał dostać yy, dodatkową nagrodę, oprócz yy, smyczku, smyczy do telefonu. Yy, wieże miały być wybudowane z dostępnego materiału, czyli makaronu, który miał być łączony za pomocą taśmy klejącej. Na czubku każdej z wież miał, miała spoczywać pianka. Pianka ta była swoistym utrudnieniem, gdyż przeważała yy, budowlę. Yy, Wygraną drużyną okazała się moja, yy, złożona praktycznie z samych dziewczyn, yy, no i oczywiście ze mnie. Następnym punktem naszej wycieczki było zwiedzenie pracowni. To, co tutaj widzicie, to jest miniaturka yy, przenośnika hydra- hydraulicznego.
Teraz jeśli tutaj przełączymy się na tryb sterowany z windy, można sobie tam ponaciskać na piętra od jeden do czterech. Śmiało tam można sobie naciskać. Na przykład możemy sobie zazbroić system alarmowy. Zazbroimy sobie go.
No to trzeba by jakieś drzwi otworzyć.
Włączył się. No to śmiało, proszę sobie albo gdzieś tam rękę włożyć w obszar czujników.
Włamiemy się!
Właśnie się nam włączył alarm.
To, co tutaj widzicie, to jest linia montażowa, która jest normalnie, yy, czyli tutaj jest w bardzo małej skali, ale yy, normalnie podobne linie znajdują się w fabrykach. Yy, pewnie yy, możecie sobie to teraz skojarzyć z yy, serią filmów, jak to jest zrobione na Discovery. Mianowicie tutaj mamy przedstawiony i zbudowaną yy, bardzo podobną maszynę, która ma za zadanie poskładać nam takie kółka. Yy, ta maszyna nie dość, że yy, nam to wszystko składa, to równocześnie też rozpoznaje kolory. Czy... Następnym podpunktem naszej wycieczki jest gałąź mechaniki, czyli robotyka. Jest to równocześnie też gałąź programowania, ale to te, które tutaj zobaczycie, są e, stworzone z takich e, nieco przekształconych klocków Lego, które powodują, e, znaczy, które są e, zautomatyz- pełni zautomatyzowane. E, ta wielka kostka po środku to jest mózg robota, e, jakby oczka e, to są e, tak naprawdę kamery, które rejestrują przeszkody i różne wszelakie rzeczy przed, przed robotem. I, a później nasza, czy później przez kable przechodzi te informacje do, do tej kości, która pozwala rejestr-, czyli rejestrować i analizować wszystkie, wszystkie informacje i podejmować odpowiednie kroki, tak jak to robi nasz mózg. Ta machina, która jest teraz na zdjęciu, jest niczym innym jak drukarką trzy D. Można było parę tygodni, parę tygodni temu usłyszeć o sprytnych astronautach, którzy właśnie wykorzystali taką drukarkę do wydrukowania sobie klucza, by przykręcić śrubę w stacji kosmicznej. A oto ostatnie zdjęcie, taka sweetfocia na koniec. To byłoby tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo za obejrzenie całego materiału i za ewentualne nieprzewijanie go do przodu, o ile, jeżeli zanudzałem. Zapraszam Was też do po- poprzednich materiałów o O S P, czyli naszej Ochotniczej Straży Pożarnej w Hałcnowie, i o, o kodeksie dwa zero w naszej, yy, znaczy naszym gimnazjum.